Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy. Gracze, chwytajcie swoje pady, joysticki i zgrywajcie kasety, bo tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy to prawdziwy wybuch atomowy w świecie gier. Nintendo robi szturmem świat dzięki S N E S, Sega wystrzeliwuje Sonika na orbity prędkości, a w Polsce giełdy nadal rządzą, piractwo kwitnie, a Amiga pięćset trzyma się jak królowa. Gotowi na podróż w czasie. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy czeka, a wraz z nim masa nowości, od automatów po konsolowe wojny. Trzy najlepsze sprzęty komputerowe z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego. Tym razem zostawiamy S N E S i Amigę pięćset na boku i przyjrzymy się innym, równie fascynującym aspektom tego roku. Sega C D. Okej, to było coś dla prawdziwych koneserów. Sega C D była dodatkiem do Sega Genesis lub Mega Drive w Europie, który pozwalał na korzystanie z płyt C D, co było absolutnym przełomem. Gry takie jak Sonic C D miały lepszą grafikę i bardziej zaawansowaną muzykę, co czyniło to urządzenie obiektem westchnień wielu graczy. W Polsce mało kto o tym słyszał, bo większość ludzi wciąż grała na Pegasusach, cena około trzysta dolarów, u nas to cena za całe osiedle Pegasusów. I B M P C A T, znany także jako komputer, który nie umiał jeszcze wygrywać w grach, wjechał na scenę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, wyposażony w procesor Intel osiemdziesiąt tysięcy dwieście osiemdziesiąt sześć. Z prędkością sześciu megaherców był jakby przeszedł na dietę z napędem turbo, w porównaniu do poprzedników było to jak przejście z gier osiem-bitowych do H D. Miał sloty na karty rozszerzeń, co oznaczało, że mógł się rozrosnąć, ale nadal nie potrafił ogarnąć najnowszych gier bez przerwy. Był używany wszędzie, od biur po domy, gdzie jego supermoce pozwalały na pisanie listów i gry w Tetris w międzyczasie. Choć nie mógł konkurować z dzisiejszymi potworami do gier, to wciąż był bohaterem w świecie komputerów osobistych. N E C TurboGrafx szesnaście, znana w Japonii jako P C Engine, była konsolą, która zadebiutowała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, ale w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku wciąż robiła wrażenie, jakby była na świeżo wyjęta z pudełka. Z jej szaloną kartą graficzną i procesorem była jakby superbohaterem w świecie konsol, chociaż niekoniecznie znała się na byciu numerem jeden w U S A. Jej najgłośniejszy hit, Bonk's Adventure, opowiadał o gościu z prehistorii, który miał głowę twardą jak diament i potrafił rozwiązywać problemy przez uderzanie nią w przeciwników. TurboGrafx szesnaście była jak ulubiony stary kawałek muzyczny, nie zawsze popularna, ale zawsze miała swoje miejsce w sercach graczy. Nawet jeśli nie wygrała wyścigu konsol, nadal miała swoje pięć minut chwały i mnóstwo fantastycznych gier. M S X dwa to komputer, który w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych zdobył popularność w Japonii i części Europy, jakby był najbardziej pożądanym gadżetem na świecie. Był jak komputer Lego, miał mnóstwo modeli i akcesoriów, które można było dodawać, zmieniać i modyfikować, by stworzyć swoje własne komputerowe królestwo. Dzięki kolorowej grafice i dźwiękom oferował rozgrywkę, która sprawiała, że gry wyglądały jak prawdziwe dzieła sztuki, przynajmniej jak na ówczesne standardy. W Japonii był tak popularny, że zdarzało się, że ludzie płakali, gdy musieli się z nim rozstać. Choć dzisiaj może wyglądać trochę archaicznie, M S X dwa wciąż ma miejsce w sercach tych, którzy pamiętają jego złote czasy jako sprzęt do gier, który miał wszystko, co było potrzebne do zabawy.
Cztery najlepsze gry z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego. Super Mario Kart na S N E S A to była jak pierwsza kawa o poranku, absolutna rewolucja. Wyścigi z Mario i jego paczką w kolorowym świecie pełnym przeszkód były niczym jazda na kolejce górskiej w piżamie. Gra była tak pełna śmiechu, że zapominaliśmy o jedzeniu, a rywalizacja po prostu nie do opisania. W Polsce Mario Kart był jak złoty bilet do wyścigowych marzeń. Street Fighter drugi to była gra, która zrewolucjonizowała świat bijatyk, dosłownie rozrywała go na strzępy. Każdy gracz znał Ryu, Ken, Chun-Li i oczywiście magiczne Hadouken. Walki były tak intensywne, że potrafiły wyciągnąć cię z łóżka po szkole i trzymać do zmierzchu. Multiplayer to była arena, gdzie turnieje w osiedlowych salonach gier trwały bez końca. Cena na zachodzie około sześćdziesiąt dolarów, ale w Polsce można było zdobyć w Street Fightera drugiego w nieco tańszej wersji od dealera gier z bazaru i to była walka o przetrwanie, by zdobyć ten skarb. W Street Fighter drugi pojawiły się nowe postacie, które sprawiły, że walki były jak wielki zjazd postaci z gier. Od Ryu i Ken przez Chun-Li, po Balroga i Sagata teraz było więcej wyborów niż w kolejkach do kebaba. W Street Fighter dwa grafika była jak przejście z telewizora czarno-białego na H D, postacie były bardziej szczegółowe, a ciosy wyglądały jak coś, co widać tylko w świetnych animacjach. Street Fighter dwa wprowadził tryb single player z mnóstwem przeciwników, więc teraz mogłeś przejść z własnym bohaterem przez całą galaktykę wrogów, zanim zmierzysz się z innymi graczami. W Street Fighter jeden było to jak gra w ping-ponga, tylko z jednym zawodnikiem. The Legend of Zelda: A Link to the Past, klasyk na S N E S A, który znali wszyscy, nawet ci, którzy w R P G grali jak w grę planszową. To była epicka przygoda, gdzie ratowanie księżniczki Zeldy i odkrywanie sekretów Hyrule wciągało na długie godziny. Gra była jak nieskończona paczka chipsów, po prostu nie dało się przestać grać. Link to the Past rzuciło w oczy grafiką szesnastobitową, jakby ktoś nagle włączył tryb H D. Teraz Hyrule wyglądało jak kraina z kolorowymi cukierkami, a nie jak pikselowy labirynt. Wprowadzono podróże między dwoma wymiarami, teraz gra była jak oglądanie serialu, w którym trzeba było co chwilę przełączać kanały. Świat stał się większy i bardziej skomplikowany, idealny dla tych, którzy nigdy nie potrafili się zdecydować, gdzie pójść. Fabuła w A Link to the Past była bardziej jak powieść z dreszczykiem, teraz Link miał znacznie większą misję niż tylko ratowanie księżniczki. Każda przygoda miała swoje wątki, jak w najlepszych filmach akcji. Nowe przedmioty i zagadki były jak wyzwania na poziomie przygotuj się na trudne łamigłówki, zanim przejdziesz dalej. Gra wymagała używania różnych gadżetów, a każda zagadka była jak zadanie domowe, które nagle stało się mniej nudne. The Legend of Zelda: A Link to the Past była jak upgrade do pierwszej Zeldy, ale na sterydach. Gdy The Legend of Zelda była jak jedzenie instant, a Link to the Past było pełnym obiadem na pięciu daniach.
W skrócie, A Link to the Past to była taka zeldowa rozgrywka, która zabrała wszystko, co było w jedynce i podkręciła o tysiąc procent z większym światem, lepszą grafiką i mnóstwem nowych wyzwań. Sid Meier's Civilization to gra, która wymagała więcej niż tylko zręczności, potrzebowałeś tam całego arsenału umiejętności strategicznych. Musiałeś budować swoje imperium, prowadzić wojny, zarządzać gospodarką i dyplomacją, a przy tym radzić sobie z całą resztą chaosu. W skrócie, gra była jak prowadzenie własnego państwa, tylko bez potrzeby przejmowania się wyborami i podatkami. W Polsce za to pojawiła się rewelacyjna gra Hardlight, to gra, w której wcielasz się w przesłodkiego gnoma, który ewidentnie nigdy nie widział siłowni, i zbierasz serca w kopalnianych korytarzach, próbując nie dać się przygnieść kamieniom, bo gnomy nie są zbyt wytrzymałe, prawda? Wyobraź sobie, że jesteś w związku na odległość i każda z tych skał symbolizuje kolejną przeszkodę w komunikacji, próbujesz, unikasz, kombinujesz i bum, kamień na głowie. Ale to nie tylko kamienie, bo gra dorzuca ci jeszcze dynamit. Bo przecież gnomy z dynamitem to przepis na sukces. Jeśli myślisz, że to tylko gra logiczna, to po dwudziestu poziomach przekonasz się, że to również świetna szkoła cierpliwości, twoja i gnoma. Robo, nasza polska perełka, dalej kosiła konkurencję w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, bo kto by nie chciał kierować robotem w kosmosie, zbierając śruby jak szalony. Oczywiście, że każdy. Wtedy Robo tak się rozkręcił, że zaczął pojawiać się na nowych platformach, jakby powiedział, nie tylko Atari. Wchodzę w to. To nie byle jaka gierka, ale logiczno-zręcznościowy mózgotrzep. Masz robota, który wpada w kosmiczne labirynty, rozwiązuje zagadki i zbiera śrubki, bo przecież bez nich nie przejdzie dalej. Myślisz, że dasz radę? Robo czeka. Najgorsza gra tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Teenage Mutant Ninja Turtles: The Manhattan Project na N E S to przykład gry, która mogła być świetna, ale coś poszło nie tak, jak pizza z ananasem, której nikt nie chciał zamawiać. Gra wyglądała, jakby grafika została stworzona przez dzieci w przedszkolu, które miały tylko osiem kolorów do dyspozycji. Kontrola była tak frustrująca, że czasami można było pomyśleć, że żółwie ninja grają w spadające klawisze zamiast w normalną grę. Rozgrywka była nudna jak długie czekanie na spóźniony bus, a poziomy były jak powtórki tego samego odcinka serialu, zawsze ten sam schemat. Mimo że gra miała potencjał, w praktyce była bardziej przypominająca Manhattan Project niż prawdziwą akcję z żółwiami ninja. W Polsce rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy to początek lat transformacji, ale technologia wciąż pozostawała luksusem. Przeciętny Kowalski dopiero co zaczynał się przyzwyczajać do tego, że można w miarę legalnie kupić komputer. Średnia pensja wynosiła około sto dolarów, więc konsola za dwieście dolarów była czymś, na co mało kto mógł sobie pozwolić. Większość graczy wciąż korzystała z Pegasusów klonów N E S A i to one królowały w polskich domach. Każdy nowy kartridż z grą był wydarzeniem, a osoby posiadające dostęp do zachodnich sprzętów były jak magicy pokazujący nieznane zaklęcia. Jednak w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku marzenia o prawdziwym S N E S, Amidze czy Sega Genesis zaczynały powoli przekształcać się w rzeczywistość, przynajmniej dla tych, którzy mieli ciocię w Niemczech lub tatę, który handlował elektroniką.
Gaming w Polsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku to czas eksperymentów, zbierania kaset magnetofonowych z grami na Commodore i długich nocy spędzonych przy Pegasusie. To było życie pełne kompromisów, ale także ogromnych emocji, bo nawet najprostsze gry dostarczały radości na długie godziny. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku S N E S Super Nintendo Entertainment System trafił do U S A, a na rynku gier wybuchła wojna konsolowa. S N E S wyznaczał nowe standardy w grafice, dźwięku i rozgrywce. Gra The Legend of Zelda: A Link to the Past zabrała graczy na przygodę, którą trudno było zapomnieć, nie tylko z powodu fabuły, ale i niesamowitej grafiki oraz klimatu. A Super Mario World. Klasyk nad klasykami. Mario, Yoshi i niesamowite światy pełne sekretów to było coś, co przyciągało graczy na długie godziny. Nintendo pokazało, że zna się na rzeczy. A Sega? Sega nie dała się zepchnąć na margines. Sonic stał się ikoną gier, a Sega Genesis Mega Drive nabrała nowego blasku. Nintendo miało swojego hydraulika, a Sega Turbo Jeża, a wojna między tymi dwoma markami rozgorzała na całego. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy to także rok strategii na P C. Sid Meier's Civilization wprowadziło graczy w świat budowania imperium od zera, od czasów starożytnych po kosmos. Gra zrewolucjonizowała gatunek strategii turowych i stała się jedną z najważniejszych produkcji dekady. Na P C zaczęły pojawiać się coraz bardziej zaawansowane tytuły, a gracze powoli przekonywali się, że komputery to nie tylko maszyny do pracy. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku pojawiły się kolejne warte wspomnienia studia komputerowe. Przede wszystkim Techland, założony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku przez Pawła Marchewkę. Techland to jedno z najważniejszych polskich studiów deweloperskich, zaczynał jak każdy początkujący programista, od darmowego oprogramowania. Później wkręcili się w tłumaczenie zagranicznych gier, jakby chcieli pokazać światu, że The Legend of Zelda może mieć polskie napisy. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku postanowili pójść na całość i zaczęli robić własne gry, co było trochę jak przejście z robienia modów do tworzenia własnych, wielkich tytułów. W latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące jedenastego prowadzili serwis recenzujący gry, bo przecież ktoś musiał powiedzieć, że Dark Souls jest trudniejsze niż nauka kodowania. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku wsparli Ukrainę, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Tencent kupił większość akcji, co oznacza, że teraz mają mega wsparcie. Ich największe hity, takie jak Dead Island, Dying Light i Call of Juarez, sprzedały się jak ciepłe bułeczki, bo kto nie chciałby rzucić się w wir zombie lub dzikiego zachodu. Drugim studiem, jakie wtedy się pojawiło, jest Zlon Games, znane również jako Chaos Works, to studio, które w latach dziewięćdziesiątych rzuciło wyzwanie graczom, serwując im gry, w których śmierć była częstsza niż sejfy. Stworzyli Hardlight, czyli przygodę gnoma w kopalni pełnej kamieni, jakby ktoś pomyślał, że Mario ma zbyt lekką pracę.
Potem przyszło Electro Body, gdzie biegałeś robotem, który miał więcej problemów niż Windows dziewięćdziesiąt pięć. Te gry były tak trudne, że jeśli udało ci się je przejść, to prawdopodobnie zasługujesz na specjalny medal i może nawet lepszy internet. Zlą udowodnił, że Polska nie tylko potrafi robić kiełbasę, ale i gry, które wytrzymają próbę czasu i twoich nerwów. W branży magazynów komputerowych niestety pismo Komputer już nie istniało, Bajtek dalej świetnie sobie radził, pojawiło się pismo Computer Studio, ale Top Secret rozchodził się jak świeże bułeczki i to nie bez powodu, kto by nie chciał poczytać o grach, których nie dało się znaleźć w pirackich wersjach. Magazyn szybko zdobył status must have dla graczy, a listy do redakcji były jak paczki z lutem w grach, nigdy ich nie brakowało. Brak konkurencji sprawił, że redakcja mogła sobie pozwolić na pewne grzeszki, takie jak opóźnienia, opisywanie gier, które pamiętały jeszcze czasy dinozaurów, i format, który mógłby posłużyć jako deskę do prasowania. Papier był tak słabej jakości, że zdjęcia wyglądały, jakby zostały zrobione przez przedszkolaka, który postanowił pobawić się w fotografię. Mimo wszystko Top Secret było jak to jedno pudełko z grą, które wszyscy chcieli mieć, pełne niedoskonałości, ale wciąż kochane przez fanów. Pismo Computer Studio, magazyn, który zadebiutował na rynku w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku i był jednym z pierwszych, który próbował ogarnąć świat gier w Polsce, zanim wszyscy odkryli, co to jest internet. Pomysłodawcy Marek Suchocki i Dariusz Kazik, właściciele firmy zajmującej się wszystkim, co związane z komputerami, postanowili stworzyć magazyn, który miał być regularnym miesięcznikiem. Niestety, realia były takie, że Computer Studio raczej pojawiało się co od dwa do trzy miesiące, co sprawiało, że wydanie nowego numeru było bardziej ekscytującym wydarzeniem niż otwarcie paczki z nową grą. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak to jest czekać na nowy numer jak na nowe D L C, to z pewnością rozumiesz, jak wyglądało czekanie na Computer Studio.